E, Witajcie, Bożena Kultys, stop myślnik oszustom kropka p l. Dzisiaj z nadpolskiego morza, jesteśmy w Mielnie, nad samym morzem. Dzisiaj a, właśnie w tematach takich wakacyjnych chciałabym powiedzieć na temat e, wirtualnego pensjonatu, a takiego oszustwa, o co, o co w tym chodzi. E, no, <laughs> jest początek wakacji i e, każdy gdzieś tam myśli o, właśnie o wakacjach, o tym, żeby wypocząć, żeby pojechać e, gdzieś, na przykład tutaj nad Polskie Morze. No i wiadomo, my szukamy okazji. Tak, wchodzimy na różne portale, szukamy a, i rezerwujemy sobie a, jakieś tam pokoje na przykład. E, generalnie szukamy czegoś e, fajnego w dobrej cenie. No i tutaj właśnie się zaczyna, tak? Znajdujemy super ofertę, jest jakiś tam rewelacyjny pokój i w ogóle. E, za niewielkie pieniądze, y, są super zdjęcia, niby jest to jakiś tam pen-, pensjonat, e, czy hotel, czy, czy cokolwiek, czy jakaś prywatna kwatera, super warunki i w ogóle niewielka cena. E, no i zwykle jest tak, że musimy się zdecydować bardzo szybko. E, i zawsze tak jest, że musimy wpłacić jakąś tam zaliczkę, e, no, żeby zarezerwować, nie? E, no i co się dzieje? My wpłacamy, e, przyjeżdżamy, tacy szczęśliwi. Och, wakacje, nie? No i przyjeżdżamy, <laughs> a tutaj szczere pole w tym miejscu, nie? Albo wypożyczalnia rowerów na przykład. Albo budka z kebabem jest pod tym adresem, nie? A no, nam nie chodziło o kebab, nie? E, no i e, wtedy okazuje się, że zostaliśmy oszukani. E, zwykle jest tak, że już ta osoba nie odbiera pod tym, pod tym numerem, gdzie rezerwowaliśmy. E, no i jesteśmy w kropce, tak? No, okazuje się, że straciliśmy pieniądze. No i teraz jak tego uniknąć? Co zrobić? A więc, e, sprawdzamy w C I D G, czyli Centralna Ewidencja Informacja o Działalności Gospodarczej, mm, czy ten podmiot istnieje. Sprawdzamy w Google Maps, e, czy co jest. Tam jest ten Street View, gdzie, y, możemy podejrzeć, co tam naprawdę pod tym adresem jest, nie? E, no i trzecia rzecz. E, sprawdzamy opinię. Sprawdzamy opinię. E, także, ym, to tyle. Myślę, że ten filmik Wam pomoże, ponieważ taka sytuacja, no, na pewno może bardzo zepsuć wakacje i warto, warto o tym pamiętać, żeby, no, uniknąć czegoś takiego. Także to tyle na dzisiaj i oczywiście zapraszam do śledzenia strony stop myślnik oszustom kropka p l. Cześć!